Cześć moi drodzy, dzisiaj po raz kolejny spotykamy się w tematyce lorki, tego oto małego urządzonka. Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić cztery różne modele tego urządzenia oraz zaprezentować, jak mniej więcej i czym one się przede wszystkim cechują, każda z nich. Dodatkowo będzie to taki wstęp w kolejne odcinki mówiące o tym, jak używać, jak programować oraz krok po kroku, jak korzystać z innych funkcji, które daje to urządzenie. Także serdecznie Was zapraszam. To jest kolejny krótki poniedziałek. Ja jestem Wajcha, a tematyka to lorka. No to zaczynamy. Pierwszym prezentowanym modelem jest model heltec. Jest to wersja trzecia. Przychodzi do nas zamawiana na przykład z AliExpress w takiej oto niewielkiej obudowie. Aby ją wyciągnąć, musimy zrobić kilka ruchów. Tutaj mamy oczywiście jej opis. Jest to model V3. Jest to chyba jedno z najmniejszych urządzeń dostępne w gamie wszystkich dostępnych ogólnie na rynku. No i też jest bardzo, można powiedzieć, jest ono jednym z takich urządzeń, które jest jako pierwsze kupowane przez wszystkich, którzy próbują skorzystać z LoRy. <clears throat> Heltec jest mały, ma naprawdę niewielkie wymiary. Jest to praktycznie w obudowie 6 cm, sama płytka jest dużo mniejsza. Nie ma on tutaj modułów GPS, nie ma też innych takich udogodnień, które rzeczywiście można sobie podczepić później. Wszystko przychodzi w takim pudełku, gdzie mamy oczywiście piny do lutowania oraz mały kabelek do podłączenia w gniazdo, gdzie możemy zasilić to dodatkowym, możemy to zasilić ogniwem 18650. Tak to się prezentuje. Ten model jako pierwszy, który szczerze powiedziawszy mnie został polecony i ja polecam go także wszystkim tym, którzy by chcieli zacząć swoją pierwszą przygodę z modułem LoRa i obsługą Meshtastica.
Drugim prezentowanym modelem jest model, który już jest przeze mnie podłączony, lekko skonfigurowany i możemy tutaj zobaczyć na telefonie sam program i jego obsługę. Jest to model t-beam w wersji 1.2. Ja tu mam podłączony niewielki, jak na razie niewielki wyświetlacz. Niestety jednak on nie spełnia moich wymagań, jeśli chodzi o wielkość. Ten model LoRy jest skonstruowany z gniazdem do modułu. Jest skonstruowany z gniazdem do zainstalowania baterii lub, że tak powiem, ogniwa 18650, czyli już pewien aspekt rozwoju takiej płytki nam odchodzi. Co tutaj mamy? Jest to standardowy moduł LoRy oraz producentem jest oczywiście lilygo. No i tutaj w tym urządzeniu mamy także GPS, czyli możemy używać konfiguracji w samym Meshtasticu do sczytywania lokalizacji danego tego urządzenia. W przypadku urządzeń typu heltec <clears throat> czy na przykład innych, które takiego modułu nie posiadają, no to jedyna lokalizacja, jaką możemy uzyskać, jest w momencie, kiedy przełączymy w opcjach Meshtastica udostępnianie naszej pozycji z telefonu. Czyli za każdym razem, kiedy telefon się połączy z takim urządzeniem, będzie przekazywał lokalizację. Oczywiście nie polecam początkującym tego modelu. Z mojego doświadczenia wiem, że są w nim lekkie problemy z konfiguracją. Trzeba wybrać odpowiednie oprogramowanie. Jak widać, ja nie mam tutaj najnowszego oprogramowania. Nie wiem, czy będzie to widoczne. No, obecnie teraz nie. Musiałbym odpalić to przy konfiguracji. No ale nieważne. W każdym bądź razie jest to urządzenie, które się przyda w momencie, kiedy chcielibyście na przykład lokalizować coś dla takich pierwszorzędnych łączności tekstowych. Ten moduł jest troszeczkę mocniej rozwinięty niż reszta, więc no i przede wszystkim jest droższy, więc nie będzie on tutaj na tyle potrzebny, abyście musieli się przejmować jego konfiguracją i jego kupnem.
Jak możecie zobaczyć, jest tutaj aplikacja, gdzie możemy konfigurować różne ustawienia. Ten moduł LoRy jest o tyle fajny, że można go zakupić z takim właśnie wyświetlaczem, bądź zakupić inny wyświetlacz, troszeczkę większy. Obsługuje on kilka rodzajów wyjść, kilka rodzajów sterowników. Tu jest akurat SH1105, aczkolwiek nie do końca takiego typu wyświetlacze z rozdzielczością 128 na 128 działają ze wszystkimi urządzeniami. Tutaj warto mieć to na uwadze. Następnym modelem, który chciałbym Wam zaprezentować, jest taka oto mała lorka. Jest to model lilygo T3. Jest ona, jak każda inna LoRa, w dwóch konfiguracjach. Możemy taką lorkę zakupić w konfiguracji na 433 MHz oraz na
10 seconds later.
868 MHz bądź więcej. Oczywiście wszystko jest uzależnione od tego, jaki kupimy model, czy jest to pasmo 70 cm, czy inne. Tam też możemy pewne zmiany wprowadzać w ustawieniach, ale o tym będziemy mówić następnym razem. Jeśli chodzi o ten moduł, mam takie dwa. Obydwa są na 433 MHz. Przy takich modułach na tą częstotliwość musimy posiadać pozwolenie radiowe, aby tego używać. Ale są też opcje zakupu wolnej od licencji częstotliwości 868. To urządzenie jest podobne do Helteca. Też nie ma tutaj zbyt wielu rzeczy, o których można powiedzieć na ten temat. Każda z tych LoR daje możliwość zamontowania dodatkowych pinów, podpinania też tutaj czujników czy dodatkowych wyświetlaczy. Jest to opcja, która jest średnio droga. Tutaj koszt takiego modułu to wydatek około 100 zł. Przy czym cały czas mówię, heltec w tej dyscyplinie, ten najprostszy V3 tutaj prowadzi, no bo jego można zakupić za około 80 zł. T-beam, czyli to duże urządzenie, które Wam prezentowałem, kosztuje około od 80 do 150 zł, w zależności od tego, jaką traficie ofertę, czy, że tak powiem, promocję na portalu AliExpress.
Przejdźmy zatem do ostatniego bohatera. To jest bohater, o którym dzisiaj chciałem powiedzieć najwięcej. Jest to papier elektroniczny z modułem LoRa, który niedawno zakupiłem i jeszcze tak naprawdę nie sprawdziłem, jak on działa, jak się go używa, jaka jest jakość tego wyświetlanego komunikatu na tym papierze. Jest on o tyle fajny, z mojego punktu widzenia jest o tyle fajny, że posiada dosyć duży wyświetlacz, o ile możemy tak powiedzieć, i odczytywanie z niego informacji nawet bez użycia telefonu jest dosyć czytelne. W przeciwieństwie do tego mniejszego niż 1 cal rozmiaru wyświetlacz. Także biorę się za składanie jego i teraz taka mała uwaga dla wszystkich tych, którzy chcieliby nabyć taki moduł LoRy. Zanim go podłączycie do zasilania, w tym przypadku jest to USB-C bądź gniazdo na jakiś akumulator, który zasila tutaj 3,7 V. Pamiętać należy o antence. Bez antenki nie włączamy urządzenia, gdyż ulegnie uszkodzeniu. Dobra, to ja się biorę za składanie tego, a tymczasem kilka słów w tle.
Pamiętajcie, że modeli z modułem LoRa jest dużo więcej, ale większość z nich jest zbliżona zarówno rozmiarami, jak i parametrami działania z oprogramowaniem Meshtastic. Ich różnice wynikają z budowy i obsługi różnych protokołów czy systemów. Mamy obsługę różnych wersji Bluetooth oraz Wi-Fi, a także wbudowane lub nie moduły GPS oraz sensory pomiarowe. Można też zbudować moduł zgodny z Meshtasticiem, używając Raspberry Pico. W następnych odcinkach wspomnimy o innych popularnych modelach. To, co jest ważne przed rozpoczęciem pracy z tym urządzeniem, to wybór pierwszego i prostego modelu, który nie będzie ani drogi, ani trudny do uruchomienia. Pamiętaj, aby rozpocząć zabawę oraz testy we własnym zakresie. Najlepiej jest kupić minimum dwa modele Lorki. Dzięki temu nasza zabawa w zasięgi będzie miała sens. Warto też pomyśleć o innej antenie, ale do tego tematu wrócimy, kiedy przeprowadzimy odpowiednie testy w naszym radiowym klubie.
No i jak widać, udało się skonfigurować pomyślnie oprogramowanie typu Meshtastic. W następnym odcinku opowiem Wam na przykładzie właśnie tego urządzenia oraz także Helteca oraz także T-Beama, jak ustawić, jak skonfigurować, jak zmienić pewne parametry lorki, aby była ona dopasowana do Waszych potrzeb. Opowiem również także o tym, jak skonfigurować aplikację, jak rozpocząć pierwsze używanie samej tej aplikacji i obsługi tego urządzenia, które jest bardzo proste. Także jeśli masz ochotę oglądać kolejny odcinek, to zapraszam Cię już w następnym tygodniu.
To wszystko na dziś. Kolejne odcinki poradnika będą realizowane cyklicznie w inny dzień tygodnia. Zachęcam do wsparcia kanału małą kawą, dzięki której zbieramy fundusze na zakup radiotelefonów PMR dla najmłodszych. Zachęcam do lajkowania oraz subskrypcji kanału, a także śledzenia naszych social mediów. Do zobaczenia, do usłyszenia i bez odbioru.